Witam serdecznie. Właściwie sprawa jest taka, że zostały mi dwa uliki tylko do przejrzenia na dziś. Później będę pilnował to, co gdzie paruje kwas. Bo tam, gdzie łączyłem te pszczoły, to one dostały po wiaderku i kwas. Ale tu siedzą ładnie pszczoły. Tak, jeden ulik jest jakby mocniejszy, jeden mam trochę słabszy, no nic. Jest jak jest. Prawda? Ja uważam, że jak mi siedzą tak pięć pięć i tak chcą się ułożyć, no to jest dobrze. Ja wiem, że takie rodzinki potrafią naprawdę dać szału w przyszłym roku. Bo one siedzą inaczej, bo to trzeba trochę tak inaczej do tego podejść, nie? Jak mamy te, te dwa korpusy, prawda? Niektórzy mówią, bo oni liczą zaraz podwójnie te ramki. No właśnie nie, właśnie nie. Musimy tak na to podejść, że, że robimy jakby jedną ramkę im, prawda? Tak, one tą górę to nawet chcą cienko czasami zabudować żarciem. Jeśli nawet nie mają możliwości, że zasklepią, to one później tak, no. Więc one i tak sobie robią ten pion. I to widać po pszczołach. Teraz jak oglądamy razem, to to wszystko widać. Szmatkę. Zaklajstrowane feste te moje pszczoły. Tu trzeba pamiętać, żeby zrobić antymotylicowo, bo tu coś nie założyłem. Ostatnim razem. Tak. Te siedzą jedwabiście. Tu widzę, że jeszcze przecież dobudowały z tyłu. Popatrzmy, czy jakieś larwy tu nie chodzą. Nie, no tu jest czysto. Wyjątkowo. Tak. Zobaczmy. Tu jeszcze dobudowały plaster. Oj, zlepił się. No. Puść. Nie chcę. Co za... Wiecie co? O. Poradziłem sobie jakoś. Że to się wyciągnęło. Dobra, tam z tyłu to sobie dobudowały. Tu widzę już ramka zawalona. Cała. Ale no to tylna, nie? To nic. To nic nie daje. Teraz w ogóle jest tak, ja wam powiem, że bardzo jakby tak rychło czuć tą jesień. I pszczoły widzę, że się zawalają. Zawalają się. Żarciem. Tak.
Tu na razie jestem w stanie skłonny być napisać jedno wiaderko. I nic więcej. Gdzieś jakaś coś powstaje? Nic. Tak. Tu się ostatnia pszczoła wygryza. Czy powstają jakieś jajeczka? No nie, więc prawdopodobnie powstają one na dole. A tu jest kolejna ramka już zawalona, więc do końca już będzie futru. No nie? No dobrze, ja im tutaj napiszę dwa wiaderka. One się tak zaleją wtedy, że ta cała góra, bo one widzę, że się trochę osuszają te pszczoły mi ostatnio. No tu jeszcze pobudowały plaster. Tak. Jeszcze narobiły wosku. Zobaczymy, co jeszcze stworzą. Tak, ja napiszę im dwa wiaderka, one się wtedy tak tu przyleją, że te wszystkie puste komórki wokół tego zasklepionego, to wszystko będzie załadowane. O. Tu, antymotylicowo. Tu miałem teraz tych pszczół na tej szmatce sporo. O. Zamkniemy towarzystwo. No ja i napiszę im tutaj dwa wiaderka. I uważam, że to będzie to wszystko, jeśli chodzi o te pszczoły. I tylko ten kwas później zostanie, nie? Ostateczny. Ostateczny kwas. Tu mi siedzą na tym korpusie. Nie? Ściepniemy te pszczoły, żeby tu ich nie, nie pognieść, bo teraz już niektóre pszczoły to są jakby ważne, no nie? Tak. Dobra. Mamy to. Tu mają swoje wiaderenko. Dyktę. O. Tak. I to jeszcze też im damy. Że chociaż raz ten słoik, albo później słoik. Zobaczymy, jak będziemy mieli te żarcie. Nie? Nakręcimy tutaj. Nakręcę. No co, nakręcę najpierw setkę, a nie całą, bo tyle mi w garnek się mieści, że sypię chyba osiemdziesiąt kilo cukru. Czy jakoś tak. To ja wtedy dużo tutaj już porozlewam. Mhm. Musimy zrobić tutaj zapis. Tu piękny zapis.
Nie? Tu napiszę jedno. Jak jeszcze staną, bo widzę, że się osuszają trochę te pszczoły. Być może na niektórych ramkach one sobie donoszą, bo sobie to od razu układają, ale ja tego tak nie widzę, bo tak, ja widzę, że się trochę przysuszyły. Ale to przez ten zakichany deszcz ostatni. Na pewno, słuchajcie. Na pewno przez deszcz. Pędzimy. W sumie do ostatniego ulika, który jest warty dzisiaj przejrzenia. Wreszcie prawdopodobnie jeszcze kwasy sobie rządzą. I też teraz nie było takiej temperatury, więc może to też. Ale widzę, słuchajcie, że chyba i tak najważniejszą rolę w tym wszystkim spełnia faktycznie to, że mamy, że, że, że jest to ciepło pszczół. Tak mi się wydaje, że to robi największe znaczenie, jeśli chodzi o parowanie kwasu, bo taka butelka tu u mnie stała na dworzu kupę, kupę czasu. Naprawdę, bardzo długo. I nic się z tym specjalnie nie wydarzyło. Więc to ciepło, które produkują pszczoły, to jest głównie właśnie ten motyw, który robi to, że ten kwas paruje. No to widać, nie? To są proste testy. Po prostu zostawiłem sobie butelkę na dworzu. I automatycznie nic nie parowało, nie? Więc śmiem twierdzić, tu są jakieś ramki do wycofania, widzę. Zobaczymy. Na razie będę wycofywał ramki. Tak, pszczoły wybrały. Elegancko. Do budy. Nie, i te ramki się trzymają nawet. Nie jest, nie ma tragedii. Ja tam nie narzekam na te moje zielone ramki. Dlatego ja wiem, że jak ja sobie zrobię warszawskie te zwykłe, to one będą mi budować lepiej te ramki. Z pewnością. Zobaczycie, jak będą budować. Ja wiem, że wąski plaster one lepiej pobudują same. No i ja dodatkowo także widziałem na jakichś tam filmikach właśnie rosyjskich, co mają te ule wielkoruskie, no to oni wcale nie robią takiej poprzeczki z deseczki, tylko wkładają jakby kija. Że jest okrągły i mały, chudy. Wtedy one normalnie tak zrobią, że ten kij zniknie w tym plastrze. Pszczoły tak, wtedy go nabudują tego kija. Więc automatycznie nie robi się pusta przestrzeń. Tak, i to o to też chodzi, żeby umiejętnie zrobić tego kija. Nie? Żeby klepka była mniejsza niż beleczka nawet. Tak, w ogóle inaczej. Wtedy one ten za, za, zrobią go plastrem.
Dyktę chcą coś tu... Nie? Chcą ją wynieść. O, te tu ładnie też porobiły. Widzę, już od razu. No nie? Jak widać? Widać jakoś. Mogę nawet zbliżyć tak na chwilę. O, że widać, że te plastry są tu. Można sobie zobaczyć. Motylica. Czy łazi gdzieś Franca. O, i to są właśnie te moje ala żółte pszczoły, że one jeszcze też coś zrobią. Nie? Tak. Że one jeszcze coś porobią. Tu plaster, tył. Można sobie zobaczyć. Cały, nie? Oj. No ale to tylny, nie? Jedziemy do przodu. One jeszcze ten tył, to sobie tą zewnętrzną tego część tyłu czasami wybiorą i przeniosą jeszcze gdzieś tam. Więc to nie jest tak źle. Zobaczymy, czy się pojawia jeszcze czerw. Jest go sporo, słuchajcie, patrzcie. Tu z tej strony było więcej. O. Placek jak ta lala. Idziemy zobaczyć dalej. Widzę dół też grubo obsiadywany. No to widać po uliczkach. Ja już teraz tak nie rozbieram. Tam na początku jeszcze rozbierałem i mówię, no ciekawe. A teraz to jak mnie coś zainteresuje, to wtedy... Tu nie wiem, czy one to zrobią, ale tam pogrubiły festę, więc ja takie zostawię, a ja nic nie będę robił. Bo zaraz zobaczycie ramkę kolejną, co one porobiły tutaj za, za manewr sobie, ale mi się to podoba ogólnie. Bo dobrze to przemyślały. Niech tak mają. Ole mają, słuchajcie. Wyciągamy środek. No, te pszczoły się już pięknie upakowały. One są już zalane. Naprawdę, ciężka sytuacja. Patrzcie, jak się zalały. <laughs> Jaki plaster. No nie? Niech tak są. Niech tak są. One są świetnie zrobione, te pszczoły. Świetnie. No to jest moja stara matka. Jedyna na pasiece stara matka. No dobra. Tu już czerwi na pewno nie ma u góry. Jak tam jest coś na ramce, ja już na, na to nie patrzę. Tu one mają tego futru. Festę. I co one tu miały w zestawie? Aha, to wiaderko. Ja im może dam słoik na bieżące usługi, ale ogólnie to już by można było nie dać im nic. Nie? One już tu mają czadu. To, ma, to naprawdę mi się pszczoły, te mi się ułożyły już fantastycznie. Tak.
I jeszcze zrobiły plaster taki. Ha! Nie? Coś tu poknuły. A gdyby to był warszawski zwykły, nie? To to już by był jeden plaster i już ten jeden by był. Już by był zrobiony. Nie? Już by był. A tu w Wielkopolskim jest dupa. Właśnie za szerokie są one. Za szerokie do tych pszczelich języczków. Dlatego ja uważam, że w tym warszawskim zwykłym to jest o wiele lepiej. Właśnie, jest o wiele lepiej. Nie? Bo one, one, no, one zrobią ten plasterek, zrobią go lepiej. Mówię wam. Dlatego ja będę po części przechodził na te warszawskie zwykłe, bo mi się to podoba. Mi się to podoba, bo ja będę robił tak, że czerwiu nie będzie przez pewien moment na dole. Wtedy wytnę te najgorsze plastry, po prostu wytnę i wstawię z powrotem. I wtedy jak matkę przerzucę na dół i będę miał przetasowane, zrobiona, wycięta, albo gdzieś tam będzie wycięta, nie? No i one wtedy to podorabiają sobie wszystko na zimę. Te wszystkie przestrzenie, co ja powycinam, całe kwadraciki. No i tyle, nie? I to będą świetne ramki, słuchajcie. Właśnie dlatego to mi się podoba. No i dobrze, mamy te pszczoły bardzo ładnie. Mi się podobają. To jest moja jedyna stara matka na całej pasiece. Prawda? To będzie jej druga zimowla. Tak. Dlatego to też jest ważna rodzinka i widzę, że ona ma doświadczenie, nie? <laughs> Ma doświadczenie. Ułożyła się na zimę jak ta lala. Dobrze. Tu im zrobimy szpareczkę, żeby im wywiewało. O. I ta lala. Ja tutaj już piszę, że one są zakarmione. I one na pewno jeszcze ho, ho się doleją czy coś. Bo to są takie pszczoły, że one właśnie to zrobią. Takie pszczoły jakbym miał wszystkie jak te. Tak, one tu trochę dostały, dostały ostatnio ode mnie, ale no to nie były jakieś ogromne ilości. Niektóre inne pszczoły też tyle dostały. Prawda? I tu piszę zetkę i tu tylko słoik. Coś z cząstkiem albo coś tam będę miał, to dam im słoik, żeby się przelizały ładnie. No to słoik gęstego syropu z czymś tam wymieszanego to też, nie? Naładuję je. No dobra. To ja tutaj wiaderko zostawię, bo po prostu im później tak dam, że wleję co coś do wiaderka, już nie będę się paprał. No nie? Tu dykta. O. Pyk. Zawsze te beleczki tu kładę, żeby ten dywanik mi się nie obwieszał.
O. I rewelka. I teraz ewentualnie sobie przejrzę jakieś pszczoły, co kwas mi wyparował. Tak, żeby zobaczyć, jak te łączenia powychodziły, nie? Paskudne, czy to powychodziło, czy to nie powychodziło. Tak, tamten rój, cośmy przynieśli ostatniego głodniaka, trzeba zobaczyć. Tak, więc tak po oglądania coś do tych pszczół jeszcze jest. No i teraz właściwie to, co ja już zapiszę, te moje notatki. No to jak ja to wykonam, jak wyglądają te notatki, no to będzie koniec. Jeśli coś po tej ilości cukru nie będzie chciało się zakarmić i będzie usilnie robiło czerw, no to z tym jest jakaś dupa. <laughs> I wtedy, wtedy, wtedy faktycznie spróbuję, że nawet takie rodziny jeszcze połączę. Nie? Wysypię te pszczoły. Niech one zimują z czymś innym. Tak, i jeszcze najlepiej je wtedy osobno kwasem prze-, przeciągnąć te pszczoły. Nawet może same w sobie, nie? Na jakichś pustych ramkach na chwilę je powiesić i wtedy je tym kwasem szturnąć. Wtedy jakby mnie, no, można tak, można różne rzeczy robić. Dobra, idę sobie oglądać jak kwasy, ewentualnie coś tam będziemy przeglądać.